28 wrzesień 2024. 28 wrzesień 2027, 17. Pielgrzymowałam drogami naszego biskupa Neuhäuslera, więźnia Dachau. Siedem klasztorów przy Dachau. Jego droga. Był więźniem Dachau. Urodził się 12 kilometrów przy Dachau. 27 stycznia 1888 roku. Jesteśmy w kościele, gdzie był tutaj 12 października w 1986 roku obecny tak zwany papież Franciszek, Kościół Świętego Józefa. 29 wrzesień będzie dopiero jutro. W książce jest wystawione już na 29 września. Droga prowadzi do domu seniora ufundowanego przez Franciszka Fodeberga, proboszcza tego kościoła, który urodził się w Lübeck 6 grudnia w 26 roku. Znał męczenników z Lübeck, o których tutaj w tym kościele 12 października w 1986 roku w drodze do Asyżu opowiadał Bergoglio. Proboszczem wtedy był von der Berg, który znał tych męczenników. Rytualny, zaplanowany mord na trzech kapłanach katolickich i na pastorze 10 listopada 1983 roku tutaj w Hamburgu. Trzech kapłanów i pastor, aby ich krew spłynęła razem. Mord zaplanowany już w 1937 roku, kiedy Kiedy w 1937 roku odczytano encyklikę papieską Piusa XI z palącą troską, to tego dnia z Lübeck do Mölln pielgrzymowało 125 ewangelików. A potem bombardowanie Lübeck, Niedziela Palmowa. I ratowali kapłani z kościoła Serca Jezusa. Tragedia. Bombardowanie Lübeck, miasta założonego przez Adolfa II, dziadka Adolfa IV i biskupa Schaumburga. W dniu ich likwidacji wyszły gazety po polsku opisujące bombardowanie 5 listopada w 1943 roku Rzymu. Tego dnia zmarł Bernard Lichtenberg, kapłan święty z kościoła świętej Jadwigi w Berlinie, gdzie pochowany został po śmierci 20 stycznia w 1871 roku nasz niezwykły apostoł Eucharystii Hermann Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu. 28 września 2024. Urodziny biskupa Kasyny, biskupa w Pelplinie od 8 grudnia 2012 roku. Był to rok, kiedy przemieniono kościół na kościół 19 religii, zostawiając nazwy katolickiej. Uczynili to 18 czerwca w 2012 roku mason biskup Jaschke, Thyssen, Ole von Beust wtedy był burmistrzem Hamburga, pastorka. Za miliony wybudowali nowy kościół w Hafen City.
Bóg wszystko widzi i męczeństwo wszystkich kapłanów, które było odzwierciedlone na tablicy. Na tablicy, którą widziałam 28 września 2017 roku w Dachau. Dachau, które nigdy nie było wyzwolone. W dniu wyzwolenia tak zwanego zamordowano 560 Niemców. Pisał o tym biskup Neuhäusler, którego drogami szłam, urodzony przy Dachau 27 stycznia w 1888 roku. Swoje urodziny 27 stycznia w 1945 roku miał też w Dachau. Pozostałe życzenia. Zwolniony 141 zostało zwolnionych 24 kwietnia w 1945 roku. 141 prominentów, więźniów SS. Wśród nich był hrabia Zamoyski, którego kozłówkę, jego rezydencję przejęli władcy świata. Swoje urodziny 3 sierpnia 1941 roku obchodził tam Wyszyński Stefan, kuzyn Andrzeja, organizatora tych całych akcji zwanych II wojną światową. 2077 dni zaczętym aresztowaniem świętego księdza i pełno kapłanów zaresztowano 1 września w 1939 roku. Święty król Polaków w Gdańsku, błogosławiony Bronisław Komorowski, urodził się w tym samym roku co Adolf. W jego urodziny 25 maja w 1913 roku zaczęły się występy Adolfa w Monachium, który malował piękne obrazy Matki Boskiej. Mówi o Bożej Opatrzności. A potem Solidarność powstała w Moskwie 16 czerwca w 1913 roku. A potem spotkali się wszyscy w Krakowie na ulicy Szewskiej. Matko Boża, Wszechwładna, Jezu, ufam Tobie. 28 sierpień, czy wrzesień. Rocznica beatyfikacji Michała Sopoćki, na której byłam w Białymstoku w 2008 roku. Pamiętam biskupa Kasynę i pamiętam jego złe oczy.
Biskup Białegostoku. Nie, biskupem nie był, wtedy był biskupem gdańskim. Pelpińskim w miejsce biskupa Augusta Rosentretera został 8 grudnia w 2012 roku w miejsce biskupa Okońskiego, zlikwidowanego w Portugalii w 1944 roku, którego sekretarzem był nasz Wicek Frelichowski. Matko Boża Wszechwładna, Jezu, ufam Tobie. Jutro 29 wrzesień, 42 rok, została zlikwidowana moja ciocia w rocznicę urodzin mojej mamy. 29 września w 15 roku urodziła się mama we Wiedniu. 29 września w 2012 roku 1500 masonów obchodziło urodziny biskupa Jaszka, urodzonego 29 września w 1941 roku w Bytomiu. Zmarł w Hamburgu 11 lipca 2023 roku. W rocznicę likwidacji w Hamburgu w 1941 roku biskupa Bertmańskiego z Płocka, zlikwidowany w Hamburgu w dniu, kiedy dostarczono biskupa Neuhäuslera do Dachau, kiedy bombardowali Münster, kiedy bombardowali Aachen. Jezu, ufam Tobie, wszyscy święci, święty Józefie, dziękuję Ci za łaskę bycia teraz w tym kościele. Pada deszcz, bardzo zła pogoda. Rocznica, kiedy pielgrzymowałam drogami siedmiu klasztorów przy Dachau, o których pisał nasz biskup Neuhäusler, który chodzi ze mną, tak jak i biskup Kozal, tak jak i biskup Majdański, wszyscy święci beatyfikowani męczennicy. Idziecie razem ze mną i świętą Tereską, której jestem zawieszona, zanim przyszłam na świat. Matko Boża, wszyscy święci, święta Teresko, święty Michale Archaniele. Prosimy Cię, Panie Boże, Ojcze nasz, abyśmy mogli wypełnić Twoją wolę. Jezu, ufam Tobie.